Witam serdecznie w kolejnym odcinku Tajemnic Prehistorii. Dzisiaj opowiem Wam o Stethacantusie, rekinie, którego płetwa grzbietowa przypomina żelazko, stworzenia żyjącego na przełomie karbonu i dewonu. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Stethacanthus był jednym z rekinów, które nie szczyciły się olbrzymimi rozmiarami. Osiągał bowiem jedynie siedemdziesiąt centymetrów. Najbardziej słynną częścią rekina była jego płetwa grzbietowa, przypominająca deskę do prasowania. Była ona pokryta mikrokolcami. Płetwa ta prawdopodobnie pełniła funkcję w rytuałach godowych bądź do odstraszania drapieżników. Kręgosłupowy kompleks szczoteczki był drugą niezwykłą cechą tego rekina. Podobnie jak jego płetwa grzbietowa stanowiły go minione mikrokolce, pokrywające zarówno płetwę grzbietową, jak i głowę. Prawdopodobnie był to początek ewolucji tworzenia tak zwanej skóry rekina, która jak wiemy umożliwia rekinom szybsze przemieszczanie się przez ograniczenie tarcia pod wodą. Zęby rekina miały kształt okółkowy, a ich podniebienie było ząbkowane. Odległości między zębami były większe niż u ówczesnych rekinów. Podobnie jak inne znane nam rekiny, Stethacanthus był mięsożercą. Ze względu na jego rozmiary, jego pożywienie stanowiły raczej małe ryby występujące w wodach, które zamieszkiwał. Mógł też zjadać ramienionogi i liliowce, jak inne rekiny za jego czasów. A co wy sądzicie na temat tego rekina? Dajcie znać w komentarzu, a tymczasem żegnam się nisko i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.